Alzheimer zaskakuje żyjących z chorobą oraz ich bliskich. Wiemy, jak ważne jest kierowanie się potrzebami osób z różnymi formami demencji oraz wsparcie ich opiekunów. Z myślą o opiekunach osób przewlekle chorych powstał projekt edukacyjny Damy Radę, realizowany przez Fundację tzmo Razem Zmieniamy Świat, który działa już od 2012 roku. To miejsce spotkań z wiedzą praktyczną, doświadczeniem i zrozumieniem w chorobie. To warsztaty, filmy instruktażowe, rozmowy z ekspertami i poradniki, jak opiekować się osobą przewlekle chorą w domu oraz nowy, co warto wiedzieć o chorobie Alzheimera i innych formach demencji.
Długo nie mogłam zaakceptować faktu, że ta choroba dotknęła moją mamę, naszą rodzinę. Stresowałam się podwójnie, ponieważ wiedziałam, że moja niewiedza nam w tej drodze nie pomoże. Portal damy-rade.info polecił lekarz prowadzący mamę. Znalazłam tu instruktaże prostych codziennych czynności, które wykorzystuję, opiekując się mamą, takich jak jedzenie, prysznic, korzystanie z toalety czy zakładanie pieluchomajtek. Czekam na kolejne materiały, bo widzę, że jest nam łatwiej. To działa, a ja czuję też spokój, bo wiem, że nie jestem w tej sytuacji sama.
Ze strony damy-rade.info korzysta już od paru lat moja koleżanka, która opiekuje się swoją mamą. Gdy dowiedziała się, że program rozszerzył swoje działania o opiekę nad osobami z Alzheimerem, pomyślała o mnie i o moim tacie. Wiedziała, że szukam wiedzy w książkach i w internecie, że szukam porad specjalistów. Na damy-rade.info znalazłam rozmowy z ekspertami. To bezcenna wiedza, do której mam nieograniczony dostęp w każdej chwili.
Damy-rade.info to portal z profesjonalną, ale jednocześnie przystępną wiedzą. Ludzie, którzy go tworzą, dobrze wiedzą, jak wspierać i wykorzystać sprawność, którą posiada osoba z demencją oraz potencjał, który ma w danym momencie choroby. To dobrze mi znane i sprawdzone metody. Często polecam program Damy Radę opiekunom i rodzinom osób chorych na demencję. Z tego co wiem, chętnie korzystają oni z zawartej tam wiedzy także samodzielnie, w domu.
Mam też poradnik, który prowadzi mnie przez wszystkie etapy choroby. Pomaga zrozumieć, co oznaczają trudne zachowania i jak stworzyć przyjazne otoczenie. Teraz to wiem, że ja i mama razem damy radę.